Dobrze, mamy teraz mapę przed sobą Paryża. Co my tu mamy? Mamy mieszkanie Henry'ego. Tu jest Nico, nie możemy się na razie spotkać. Tu jest galeria. Tu jest Vera Security. Dobrze, to może najpierw pójdziemy do mieszkania Henry'ego. Zobaczmy, co tam się znajduje.
As I approached Henri's apartment, I started to doubt whether coming here so soon after his death was such a great idea.
Zbliżając się do mieszkania Henry'ego, zaczynałem rozważać, czy przybycie tutaj tuż po jego śmierci było dobrym pomysłem. Tu jest kawiarnia, tu jest u Toniego, butik jakiś, wyjście, mieszkanie Henry'ego.
Unsurprisingly, the front door was locked.
Hmm, drzwi są zamknięte. Dobrze, domofon.
Excuse me, madame. This is George Stobbart. Could I talk to you?
George, what?
George Stobbart, madame. I'm from the insurance company.
For God's sake, don't I have all this? I don't want to buy insurance.
No, no, I, I'm not selling, madame. It's about the gallery theft.
Oh, I see. You people move fast, don't you? This isn't a good time. I am so distraught.
Madame, I...
Hmm.
Right.
Czyli do mieszkania teraz nie wejdziemy.
Now that hadn't achieved much.
Yy, do mieszkania nie wejdziemy. My tu mamy co? Mamy tutaj potwierdzenie wykonania zlecenia z Vera w Security. Cążki, perfumy, telefon. Zadzwonimy może teraz do Rickenbackera.
Mister Rickenbacker? I found a piece of paper that shows Henri went against my recommendations for security.
And?
I guess I'm just wondering why.
Well, you're on the case, Stobbart. Just find out where that painting's gone.
Dobrze, czyli za bardzo tamten nam nie pomógł. Ten Rockenbeller. Tutaj
Paris sure had a lot of similar-looking cafes.
yy, tutaj chyba już
Tony's Brasserie. Hmm, looked expensive.
nic nie zrobimy. Butik jeszcze, paryska moda wiosenna, za to właśnie kochałem to miasto.
Parisian spring fashion. Reminds me why I love this city.
Dobrze, może teraz...
I recognized the name Sasha from the charges listed in Henri's credit card ledger.
O, znalazłem się... Ojej, czyli też dokonywał tutaj Henry zakupów. Wyjście pozostaje. Wyjście pozostaje, to pójdziemy teraz do Very Security. Zobaczmy, co tu jest.
The address led me to a dead-end alley at the end of a deadbeat mall.
Dotarłem do ślepej uliczki na tyłach bezludnego centrum handlowego.
No wonder I'd never heard of Vera Security.
Nic dziwnego, że nie słyszałem o Vera Security.
Dobrze, co my tu możemy zrobić? Tu jest tak wyjście, pusty sklep.
The place looked like it had been out of business for a while.
Lokal sprawiał wrażenie nieczynnego od dawna. Tu są drzwi.
Ah! Help!
What's wrong?
There's a monster!
What? Where?
On the floor! Get rid of it!
Oh, the cockroach.
No, karaluch.
Yes, the cockroach!
Tak, to karaluch.
Help!
Pomocy! Dobrze, no to załatwmy karalucha.
Come here, little fella. I was never going to catch it with my bare hands. There were crumbs on the floor.
Okruchy po podłodze walały się okruszki. Nic dziwnego, że robal się tu zadomowił.
No wonder the cockroach was sticking around.
Dobrze, no to może cążkami go chycimy.
That was never going to happen.
To może weźmiemy go papierem?
That wouldn't make any sense.
Też nie. A perfumem? Potraktujemy. Oj, jeszcze raz. Perfum.
That would have violated the Chemical Weapons Convention.
Mhm. Dobrze, no to sobie wyjdźmy. Wyjdźmy z stołu. Co jest na stole? Co jest na stole? Na stole mamy paczkę papierosów.
Romanov's, a Russian brand cigarette.
Rosyjskie papierosy Romanow. Paczka była pusta.
The pack was empty. A crumpled cigarette pack.
Dobra. Pudełko zapałek.
As a child, I'd always been told not to play with matches, but I never could resist.
Chyba każdy nie mógł się oprzeć zabawy yy, zapałkami.
The ashtray was full of cigarette butts. The filters were gold-colored. Very exotic.
Dobrze, tutaj chyba jest wszystko. Wycofmy się. Radio. Zobaczymy. O.
Leave that radio alone and sort this damn cockroach.
Dobra. Za chwilę będziemy rozmawiać z panią.
Even the plant looked depressed.
Poszukamy, co tu możesz, co tu jeszcze jest w szufladzie.
There was a huge cockroach in the way.
Na mojej drodze stał ogromny karaluch. Aha, czyli nie, nie wejdę tam, bo karaluch stoi na drodze. No nie może być. Porozmawiamy z kobietą.
Hello, I'm...
Cockroach! I see the little beggar.
Hmm. Dobra, może być coś na zewnątrz, żeby się pozbyć tego karalucha. Neon.
I właściciel straganu. Zobaczmy, co to jest neon. Tu się kryje.
Please don't touch the sign. You'll just make it worse.
Tylko pogorszysz sprawę. Stragan. Przyjrzyjmy, co ma na straganie.
The stall was a myriad of retro kitsch.
Stoisko było pełne kiczu w stylu retro.
Bottle stoppers, keychains, musical cards.
Korki do butelek, breloczki, kartki grające.
Hello, I'm George Stobbart.
Właściciel straganu.
Call me Bassam.
Mów mi Bassam, wybacz, ale nie jestem w nastroju do rozmów.
And do please forgive me, but I'm in no mood to talk. I have a resounding headache.
Mam potworną migrenę. Hmm.
Bad migraine, eh?
The worst. The buzzing and flashing from the old sign is killing me.
Potworna. Brzęczenie i migotanie świateł tego starego szyldu daje mi.
I thought the neon sign had potential until it broke.
Szyld neonowy miał potencjał, dopóki działał.
Is it your sign?
To twój szyld?
No, the previous owners. Used to be a restaurant. But this is horrible.
Czuję się, jakby najcichsze odgłosy rozrywały mi czaszkę.
Adversely affecting my footfall and giving me a splitting headache.
Dobrze, może naprawimy mu ten neon.
You want me to try fixing that sign for you?
Do you know what you're doing?
Pewnie, że się znam.
I'm very good at fixing things.
Then please do. I'm no good at electricals. Marketing analysis and predicting trends is more my thing.
Moja domena to analiza rynku i przewidywanie trendów. Dobrze, zaraz naprawimy to.
Do you know anything about Vera Security over there?
Not really. I haven't been here long, but neither have they by the looks of it.
Why do you say that?
Rush setup, new sign, low investment, and no customers except for you.
I żadnych klientów poza tobą.
Could you help me with a vermin problem, please?
Please, Mister Stobbart, I really can't deal with other people's problems right now.
W tej chwili nie mam siły rozwiązywać cudzych problemów. Dobra, zajmiemy się teraz może... O, pudełko do zapałek?
I found a box of matches.
Always useful, but not my bag, George. I'm more a retro lighter kind of guy.
Wolę zapalniczki. Dobrze, zajmiemy się na razie tym szyldem nieszczęsnym. Może akurat uda nam się go naprawić.
I took a good look at the sign.
Uważniej przyjrzałem się szyldowi.
The wiring was exposed and the cover broken.
Kable były na wierzchu, a pokrywa była...
No wonder it was flashing.
Nic dziwnego, że to nie działa. Co tu jest? O co chodzi? Niepodłączony przewód.
O! Aha, możemy przekładać sobie literki. A zobaczymy.
I pulled the wire off.
Wyciągnąłem przewód.
Well, that was one way to stop the letters flashing.
Tak też można było wyłączyć migotanie światła.
Now only half the sign was illuminated.
Teraz świeciła tylko połowa liter. Czyli mamy mały przewód. On się nam chyba może przyda później.
Nope, I needed to try something else.
Dobra. Jeszcze raz spróbujemy przewód gdzieś tu wcisnąć.
I needed a better idea.
Aha, to czyli ten przewód przyda nam się innym razem. O. Hmm. A gdyby tak? Ale co nam to da? Sale... Nic nam nie da. Jak tak będziemy sobie przekładać te, te literki. Chyba. Teraz porozmawiajmy.
The buzzing and flashing has stopped.
And I am very grateful.
Jestem, ale szyld i tak wygląda okropnie, prawda?
But the sign still looks pretty terrible, doesn't it? When you're building a brand from the ground up, name is everything.
Gdy buduje się markę od zera, nazwa jest wszystkim.
I need a name that makes my customers long for adventure and treasures from faraway places.
Potrzebuję nazwy, która sprawi, że klienci zatęsknią za przygodą i skarbami z dalekich krain. Hmm.
Could you help me with a vermin problem, please?
I'm sorry, until I kickstart this business, I don't really have time for ancillary projects.
Przykro mi, dopóki nie rozkręcę biznesu, nie będę miał czasu na projekty poboczne. Dobrze, musimy jeszcze wymyślić
I need a brand. A clear message that grabs my key demographic by the lapels and hurls them into my economic bailiwick.
Excuse me?
You know, a name that sounds magical and exotic, that appeals to a yearning they only feel subconsciously.
magicznie i egzotycznie.
I decided to hold on to the matchbox.
Aha.
A jak się nazywał?
I could take a look at your sign, come up with something.
You are like a genie from a magic lamp.
Może coś wymyślimy. A jeszcze zobaczmy, jak te papierosy się nazywały. Może uda się coś wymyślić z papierosów?
A crumpled cigarette pack.
E, raczej nie. Dobrze. Idźmy i przestawmy te literki. Można zmienić kolejność liter. Wejdź w interakcję z literą, aby ją podnieść. Dzięki temu możesz umieścić literę w innym gniazdku. Po prostu przesuń literę w nowe miejsce i wejdź z nim w interakcję, żeby upuścić tam literę.
Seeing the letters could be moved.
Litery najwyraźniej były ruchome. No ja wiem, że są ruchome.
I'd have to think of something else.
Hmm, a nie można... Aha, musi być... Hmm. Co tu mamy? Mamy ry... Arsursut? Hmm, tutaj na kartce nic nie ma ciekawego, co będę mogło podsunąć pomysł. Hmm, może zrobimy tak. Si Daladin. E, jest. Da. Dala. Dala. Tak.
Aha!
A.
That seemed like a good name.
To brzmiało bardzo dobrze, Bassam.
Hey, Bassam, how about this?
Co na to? To prawdziwie nie twoje imię, ale...
I know it's not your name, but
Aladdin.
Aladdin.
Very cool.
Bajeranckie. Znakomita nazwa dla sklepu spełnia wszelkie wymagania.
That's a terrific name for my store. Hits every one of my U S Ps.
glad you like it.
Cieszę się.
You're a genius, George.
Genialnie, George. Daj znać, gdy będziesz czegoś potrzebował.
Let me know if I can do anything for you.
Grunt to marka. Dobrze, mamy go już.
Aha, Mister Stobbart.
Pan Stobbart, w czym mogę pomóc?
What can I do for you?
Czyli...
So what are you selling?
Czym handlujesz?
Ah, I'm glad you asked.
Sprzedaję to, czego nie dostaniesz nigdzie w Paryżu.
I sell all those things you can't get anywhere else in Paris.
Like,
Czyli co?
English biscuits, Turkish delight, French cassettes, Brazilian Betamax videos.
Angielskie herbatniki, tureckie słodkości, francuskie kasety, brazylijskie filmy wideo.
<laughs>
Dobra. Potrzebuję coś, panie kolego, na karaluchy.
do you happen to know a good way to catch a cockroach?
To be honest, George, I'm better at questions on balancing budgets within a liberal economic framework.
Szczerze mówiąc, George, lepiej wyznaję się na bilansowaniu budżetu w kontekście gospodarki wolnorynkowej.
But as a layman, perhaps I could suggest you trap it?
Jako laik zasugerowałbym zastosowanie pułapki i cokolwiek się stanie, proszę go nie zgniatać.
And please, whatever you do, don't squish it.
Why's that?
The entire family will catch the scent and arrive for the funeral.
Cała rodzina poczuje zapach i przybędzie na pogrzeb.
Ooh, we don't want that.
O kurde.
You need to find a container of some sort. Then I think add this.
Jakiś pojemnik? Aha, trzeba jakiś pojemnik znaleźć?
Rich tea. Oh, what's that, a cookie?
The perfect cockroach biscuit.
Karalucha. Suche, bez smaku, a jednak ciągle chce się więcej.
Dry, dull, unsatisfying, and yet curiously moreish.
I'll give it a try.
Dobra, to teraz potrzebuję jakiegoś pojemnika.
Glad to help.
A ty nie masz żadnych pojemników?
I really like your new sign.
It's magnificent. I...
Mam u ciebie dług. Dobrze, masz u mnie dług.
What do you think?
I'm over the moon, George. Thanks to you, I can now sell my retro cavalcade of musical cards, brushes, souvenirs.
Dzięki tobie będę... Mogę sprzedawać zbiory kartek grających pędzli i pamiątek.
And you know what they say?
Dobrze. Pudełko od zapałek. Przewód.
I decided to keep the wire. If Bassam knew how flimsy the sign was, he wouldn't be happy.
Dobrze. Aha. Dobra, to czyli nic już tutaj nie zdziałamy.
Phone covers, cassettes, all.
Dobra, idziemy po tego karalucha. Idziemy po karalucha. Chodź tu. Tak, może damy pudełko. Tak się nie da?
I'd made a great home for a little critter.
Stworzyłem świetny dom dla mojego pupilka. Stań na chwilę. O!
I needed to set the trap down somewhere and wait for my friend to make his move. I set down my clever trap.
Aha! Zastawiłem pułapkę, teraz wystarczy poczekać.
Now, all I had to do was wait.
Dobrze. No, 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 no. Idź tam. Wszedł sobie do pudełeczka. Zamknij, zamknij. No właśnie.
Gotcha!
No i wszystko.
You are a gentleman and no mistake.
Jest pan prawdziwym dżentelmenem.
I hate cockroaches.
Nie znoszę robali. Z chęcią ratuję damy z opresji.
Always ready to help a damsel in distress.
I bet you are.
Nie wątpię. Mogę panu w czymś pomóc?
Can I help you?
Yes, please. Do you know if there's anyone in the office I can talk business with?
Tak, proszę. Czy jest w biurze ktoś, z kim mógłbym porozmawiać na poważnie?
Yes, me, Chérie. I'm Annette, the manager.
Jestem Annette, kierowniczka.
Oh, gosh, I'm sorry.
Ojej, przepraszam, nie chciałem.
I, I didn't mean...
Te rękawiczki, myślałem...
The gloves. I just thought...
Ah, easy mistake to make.
Łatwo się pomylić, jeśli nie przeszło się rekonstrukcji.
If you haven't been reconstructed, that is.
Oh, but I have been reconstructed. A number of times. From the ground up.
Dobrze, to na razie może zbadamy, co tu, co tu się znajduje.
Look, do you mind not touching the office equipment?
Aha.
Annette's peripheral vision was, quite simply, astounding.
To może porozmawiajmy najpierw.
Yes.
Galeria.
There's been a theft at Le Lézard Bleu. A painting's been stolen.
Shame.
To przykre, na pewno się tym pogodzicie.
Still, I'm sure you'll get over it.
I believe your company set up the security.
To wasza firma zamontowała system alarmowy.
Oh, no, we didn't.
Nieprawda?
Oh, yes, you did.
Prawda?
Didn't.
Nie.
Did.
To tak.
I've got all day.
Mogę tak cały dzień.
But I didn't.
Ale ja nie miałem tyle czasu, więc... Potwierdzenie wykonania zlecenia z Vera Security.
It says here that Vera was hired to do the security at the gallery.
Tutaj napisano, że Vera zapewnia system zabezpieczeń.
Didn't do a very good job, did you?
Where did you get that?
Nie popisaliście się. Skąd pan to ma?
At the gallery.
Uuu, mamy cię, kobieto.
That job was signed off. You can't say we were to blame.
I was getting a bad feeling. The place looked like a front, and the only person there wasn't helping.
Czułem się jak na pobojowisku, a jedyna osoba na miejscu w niczym nie pomagała.
Maybe the office itself could give me more information.
Może w biurze mógłbym znaleźć więcej wskazówek.
Are you done? Only I want to listen to this next race.
Dobra, co by my tutaj mogli jej...
Do these clippers look familiar?
Yes. I, I mean, no. Why should they look familiar?
O!
Do you recognize it?
Perfumy?
Oof! That would take the hair off your legs. I had a boss who wore that. Know what I mean?
Dobrze. Pudełko od zabawek z karaluchem.
I caught the cockroach. Look, isn't he a sweetie?
Ah! Keep it away from me! No thanks.
Przewód. Co tutaj?
I've got a cookie.
Musimy jakoś odwrócić jej uwagę.
Those dry things are disgusting.
Odwrócić jej uwagę i się dostać do, tutaj, do tej szuflady.
I've got some matches.
Yes, I saw you pick them up. Keep them. I can't afford to smoke anymore.
Thanks.
Radio. Pogrzebiemy w radiu trochę.
Do you mind? I'm listening to the race.
Annette was watching me like a hawk.
Dobra. Może... Przewód?
Nope, I needed to try something else.
Przewód nie. O, czarna księga Annette. Zobaczmy, może tu coś będzie.
Hands off, mister.
Can I just have a look?
No co za baba.
Certainly not. That book is very private.
The place looked very much like temporary accommodation.
No ale... Co by tutaj jeszcze można było zdziałać? Chyba nic. Trzeba sobie jakoś poradzić. Dobra, może... A? Zadzwońmy do Very. Security.
Hello, Vera Security. We make you secure.
Pogrzebiemy w radiu.
Wrong number again. Damn nuisance calls.
No. Czarna księga.
I wanted to see what secrets the book might contain. There was a photo. Of course, I grabbed it.
Dobrze. Szuflada. Ach!
A quick look revealed that the drawer was empty.
Dobrze.
Please stay on the other side of the counter.
Okej.
It was like she had some kind of psychic power. She could just feel what I was trying to do.
Dobra, co tu jest na tym zdjęciu? Na zdjęciu jest Annette i Lane.
Recognize this?
Hey, that's my photo.
That's you with Lane, I believe.
To pani Elaine, jak sądzę.
So what if it is?
What is he to you?
Oh, my Hector, that's what it is.
To Hektor, mój Hektorek.
My little Hector.
Yeah, I thought you said you had nothing to do with the gallery.
Tak, a podobno nie miała pani nic wspólnego z galerią.
Look, here's how it is.
Proszę zrozumieć, pracuję tu dopiero od kilku tygodni.
I've only been here a few weeks. I had nothing to do with that gallery job.
Nie miałem nic wspólnego z tą galerią.
I just delivered the paperwork.
Dostarczyłam tylko papiery.
So, who was the manager before you?
Kto był kierowniczką przed panią?
I don't know.
Nie wiem, pewnego dnia nie pojawiła się w pracy.
She just one day didn't come in for work.
Nie powinnam o tym mówić.
I shouldn't be talking to you. The boss told me to keep my mouth shut.
Dobra, może by tak...
Nothing else interesting in there.
Koniec ciekawostek.
What can I do for you?
Chciałbym się dostać do... do biura. O, właśnie. Dobra, zacznijmy po kolei. Lane.
So, what happened on your date with Lane?
Co wydarzyło się na pani zmianie?
I'm not sure I'd call it a date.
Nie nazwałbym tego randką.
Ah, you can do better than that, Annette.
Stać pana na więcej, Annette.
Here, are you asking me out?
<laughs> Próbujemy pan poderwać?
Uh, no, no, I, I, I meant, tell me more.
Oh, like that is it? Want the details, do you?
Uuu.
No, no, no. Uh, look, let's just, let's just move on, okay? Um,
Yy, drzwi do biura. Teraz weźmiemy hazard.
are you betting on a horse?
No, I just like hearing the sound of hooves.
Nie, lubię słuchać stukotu kopyt.
Oh, well, that's unusual.
To nietypowe.
Don't be an idiot. I got fifty euros on Lucky Break.
pięćdziesiąt euro na fuksa.
Ah, well, I hope you win.
So do I, chérie. So do I.
Dobrze.
The boss. Have you got his number or address?
No, I've forgotten it. I mean, I never knew it.
Właściwie to nigdy ich nie znałam.
Annette, a serious crime has been committed. You're in a lot of trouble.
I had nothing to do with it. Look, I need this job. I need the money. Anyway, it's only a silly old painting. No one got hurt.